Michał Jelonek, to jest Dzień na żywo w M N, kolejny program przed nami. Z sondażu Ibris dla Radia Z wynika, że sześćdziesiąt cztery i dwie dziesiąte procent Polaków jest przeciwna przyjęciu euro przez Polskę. Tylko dwadzieścia cztery i pół procent ankietowanych chce zastąpienia złotego wspólną europejską walutą. Przy naszym Skype'ie jest Artur Szczepek, Instytut Romana Rybarskiego. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
To o tym sondażu porozmawiamy. O to, co powiedział jeden z ekonomistów, były członek Rady Polityki Pieniężnej Bogusław Grabowski. Posłuchajmy.
Pan wyniki sondażu dla Radia Z. sześćdziesiąt cztery procent Polaków nie chce euro. Ten wynik świadczy o mądrości Polaków?
Nie, ten wynik świadczy, po pierwsze, Polacy nie mają pojęcia, yy, o czym mówią. Przepraszam bardzo, muszę to powiedzieć. Jestem ekonomistą.
Nie obraża pan naszych słuchaczy, tych, którzy się wypowiadali?
Nie, nie, nie obrażam. Nie, nie obrażam. Oni wypowiadają się na podstawie swojej wiedzy, której nie mają, bo przecież nie są ekonomistami, na podstawie swoich wyobrażeń, a tak naprawdę jak się nie ma wiedzy na dany temat.
Polacy nie mają pojęcia, o czym mówią, pana zdaniem?
Oho, panie redaktorze, ja widzę, że tutaj e, mamy standard, czyli mamy eksperta Platformy Obywatelskiej, e, który uznaje demokrację tylko i wyłącznie wtedy, kiedy służy ona interesom Platformy Obywatelskiej. Jeżeli demokracja jest po naszej stronie, no to wtedy ludzie są mądrzy, mają wiedzę i, i, i na wszystkim się znają, ale jeżeli coś się nie zgadza z linią partii Platformy Obywatelskiej, jak, jak widać, jest to kwestionowane. Nie, no ja uważam po prostu, że ta wypowiedź to jest skandal. Osoba, która jest profesorem, nie powinna publicznie obrażać Polaków. To też nie jest tak, że Polacy się mają znać na wszystkim, bo to jest niemożliwe, ale ja nie uważam, żeby Polakom brakowało wiedzy na tyle, żeby wiedzieć i widzieć, co na przykład robi Unia Europejska. Czyli jeżeli my, zakładając, poparlibyśmy tezę pana profesora mówiącą o tym, że euro jest dla Polski dobre, to poparlibyśmy to, że nasze interesy...
No, Bogusław Grabowski mówi w ten sposób, że przyjęcie euro przyniosłoby ogromne korzyści, lepszą stabilność, bezpieczeństwo finansowe, ale również stabilność i bezpieczeństwo polityczne, a także lepsze perspektywy w długookresowym wzroście. Tak mówi również no, w tym wywiadzie przytoczonym w Radiu Z Bogusław Grabowski.
No, no, panie redaktorze, mi się wydaje, że nie. Chociażby inflacja pokazuje, wskaźniki inflacji w całej Unii Europejskiej w strefie euro, że to tak do końca nie jest. No, państwa, które są w strefie euro, też mają potężne problemy z inflacją. Niech pan zauważy, że chociażby jeszcze do niedawna Niderlandy, czyli Holandia, miała wyższe wskaźniki inflacji niż Polska. No w tej chwili zaczęło leciutko spadać.
Inne kraje też stosunkowo plus minus dziesięć bądź więcej procent, więc to też nie jest, nie jest tak, że strefa euro nas chroni. Ja obawiam się, że ten pogląd jest niewłaściwy.
Za chwilkę pokazujemy Państwu Sejm, bo za chwilkę dosłownie głosowanie, bardzo ważne głosowanie w temacie K P O. Pytanie, czy ta nowelizacja ustawy o Sądzie Najwyższym przez Sejm przejdzie. Mieliśmy wcześniej wystąpienia, to dosłownie kilka minut temu. Pra, jeżeli chodzi o, o wystąpienia przed tym głosowaniem bezpośrednio, P S L wstrzyma się w sprawie głosowania, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Konfederacja przeciw, Solidarna Polska krzyczy w Sejmie o hańbie i sprzedaniu się Brukseli. Za chwilę dosłownie na sali plenarnej to głosowanie, nowelizacja ustawy o Sądzie Najwyższym. Wiemy, że w Zjednoczonej Prawicy dość duży rozdźwięk, bo Solidarna Polska mówi właśnie o mm, uleganiu Brukseli, o pisaniu ustaw pod dyktando, pod dyktando Unii Europejskiej czy też Komisji Europejskiej. Mateusz Morawiecki cały czas podtrzymuje, że te pieniądze są Polsce potrzebne i wypracowano kompromis. Ja o to zapytam, o to K P O w takim razie pana. Czy to rzeczywiście jest kompromis, tak jak mówi premier Mateusz Morawiecki, czy to jest jednak to, ta sytuacja, w tej sytuacji, w tym sporze rację ma Solidarna Polska, mówiąc o tym, że no, to jest ustawa pisana pod dyktando Brukseli.
Panie redaktorze, K P O dla Polski jest szkodliwe i mówię to z pełną świadomością i przekonaniem. Chociażby proszę zwrócić uwagę, że K P O i te środki z K P O to nie są pieniądze, które my sobie raz możemy wydać na co chcemy, bo wydatkowanie tych środków jest jasno określone. Druga sprawa to to, że K P O to też jest kredyt, tak? Czyli my po prostu uzyskujemy kredyt od Unii Europejskiej i w zamian za to, którego musimy notabene spłacić, i w zamian za to my się godzimy na przykład na takie kwiatki jak podatki europejskie, jak jeszcze większą ingerencję w naszą suwerenność. Proszę się zapoznać z kamieniami milowymi. Jest tam notabene kilkadziesiąt pozycji, które my musimy spełnić, aby te środki otrzymać. I te wszystkie kamienie milowe, one są dla Polski szkodliwe, jak chociażby te różne rozwiązania polityki klimatycznej, jak właśnie wcześniej przeze mnie wspomniane podatki unijne, jak zgoda, no powiedzmy sobie wprost, to jest zgoda tak naprawdę na pogłębienie integracji europejskiej i próbę wciągnięcia nas pod rząd zagraniczny, czyli Unia, Unia Europejska chce poprzez te środki, które trafią do Polski, przekonać polityków, abyśmy my oddali swoją suwerenność na, na rzecz Unii Europejskiej. Także tutaj i Solidarna Polska.
I ja tylko wyjaśnię, bo tutaj w tle pojawiają się głosowania, tablica z wynikami głosowań. To nie jest jeszcze głosowanie nad nowelizacją ustawy o Sądzie Najwyższym. To jest blok głosowań przy Wiejskiej, ale na pewno w momencie, kiedy będziemy znali te wyniki głosowania, to Państwu je przekażemy. Nie wiem, czy zdążymy w tym programie, ale na pewno ta informacja natychmiast się pojawi. Wracając oczywiście, bo przerwałem panu.
Tak, tak. Tutaj my musimy robić wszystko, żeby uświadomić Polaków, że te pieniądze to jest zło i, i, i te pieniądze tak naprawdę nic nam nie pomogą, bo Polacy w tej materii są oszukiwani. Polakom się mówi, że my dzięki tym pieniądzom możemy zrobić wszystko, uratować budżet, firmy i tak dalej, a to jest po prostu wierutne kłamstwo i bzdura. Jeżeli politycy...
Ale to te pieniądze w niczym nie pomogą, bo te pieniądze są na konkretne cele. To wszystko związane jest z łagodzeniem kryzysu pokowidowego, no i tego kryzysu, który jest wynikiem wojny na U- Ukrainie. Więc te pieniądze no, w czymś konkretnym mają pomóc Polsce i Polakom, tak przekonuje Mateusz Morawiecki.
No tak, ale Mateusz Morawiecki zapomina, że jeżeli dodatkowo wpompujemy pieniądze w gospodarkę, to dalej nakręcimy inflację i niech mi pan redaktor odpowie, jak to się ma na przykład z polityką Narodowego Banku Polskiego, która w tym zakresie jest przeciwna. Czyli jeżeli, jeżeli my staramy się opanować inflację, to nagle planujemy dorzucić kolejne pieniądze w gospodarkę. Czyli zrobimy coś, co dalej inflację nakręci. A, a jak pan zauważy, jak, jak my w tej chwili jeszcze bardziej zaczniemy dolewać oliwy do ognia, to skończy się dla Polaków jeszcze gorzej. Czyli nie dość, że my oddamy i zgodzimy się na, na dodatkowe podatki, inne rzeczy, które przekroczą kwotowo to, co my uzyskamy z K P O, to jeszcze będziemy mieli inflację, która doprowadzi do spadku siły nabywczej polskiego pieniądza. Także tutaj nie ma dla mnie żadnych argumentów przemawiającym za, przemawiających za tym, żeby na K P O się zgodzić. Każdy polityk, który się uważa za polityka prawicy i za tym zagłosuje, nie jest żadnym politykiem prawicy i według mnie jego kariera powinna zostać skończona.
No dobrze, to zostawmy na chwilę chociaż Krajowy Plan Odbudowy i pieniądze z funduszu unijnego. Dzisiaj na pewno przy Wiejskiej gorąco i bardzo ważne głosowanie. Będziemy do tego z pewnością wracać, ale powracając też do tego tematu, który my dzisiaj zaczęliśmy, od którego zaczęliśmy rozmowę, czyli ta wypowiedź Bogusława, Bogusława Grabowskiego w temacie euro, to ja o tę walutę euro europejską zapytam. Może nie tyle, co by przyniosło euro w Polsce, natomiast czy walutę europejską trzeba odrzucić teraz, trzeba odrzucić w dłuższej perspektywie również, jak pan na to patrzy?
Panie redaktorze, osobiście uważam, że Polska powinna zostać przy swojej własnej walucie. Własna waluta może ułatwić realizowanie naszych narodowych interesów gospodarczych i przede wszystkim być elementem prowadzenia suwerennej polityki międzynarodowej. Niech pan zauważy, że posiadając niezależną walutę możemy przeciwdziałać kryzysom czy łagodzić ich skutki, a spoglądając na przykład na ostatnie trzydzieści lat, no to możemy śmiało stwierdzić, że niebywały sukces gospodarczy, jak i rozwój zawdzięczamy między innymi złotemu jako jednemu z elementów prowadzenia przemyślanej polityki gospodarczej. Także dzięki temu, że nie, że nie należymy do wspólnoty krajów euro, posiadamy też płynny kurs. Przez to dzięki dewaluacji waluty możemy poprawić konkurencyjność przemysłu podczas kryzysów i, i, i to nam może pomóc chociażby w tej chwili, opanowując kryzys gospodarczy, przed jakim stoimy. I jeszcze jeden argument panu przytoczę, nawet to będzie kazus, można powiedzieć, Chorwacji, czyli efekt cappuccino. Efekt cappuccino prowadzi do, do tego, że nieuczciwi handlowcy będą mogli wykorzystać zmianę waluty, żeby podnosić ceny, które potem nie spadną. Czyli jeżeli my jesteśmy przy własnej walucie, to do tego efektu cappuccino nigdy nie dojdzie. I tak naprawdę zamkniemy nieuczciwym handlowcom możliwość podwyższania cen poprzez wykorzystanie zmiany waluty. Także ja bym chciał jasno powiedzieć, że ja wiem, my jesteśmy zobligowani traktatami do tego, aby wspólną walutę przyjąć, ale według mnie my powinniśmy zrobić wszystko, aby...
No nie ma tego określonego jasno w czasie. To w traktacie akcesyjnym do Unii Europejskiej my się zobowiązaliśmy do przyjęcia europejskiej waluty, ale nie ma tej konkretnej, sprecyzowanej daty.
Mhm. Tak, tutaj, tutaj pełna zgoda, ale my powinniśmy zrobić wszystko, aby te traktaty zmieniać. Według mnie te traktaty, które negocjowaliśmy wiele lat temu, dla nas w tej chwili są szkodliwe. Dlaczego tak się stało? Ponieważ nie mieliśmy wiedzy, w jakim kierunku pójdzie Unia Europejska. Przypomnijmy, no, Unia Europejska to miała być wspólnota gospodarcza, wymiana handlowa, przepływ ludzi, kapitału, podróżowania i tak dalej, a, a nie organizacja, która ma się stać jednym wielkim superpaństwem pod dyktando nielicznych.
No tak, ale to czy my dzisiaj też wiemy, w którą stronę y, znów pójdzie Unia Europejska? Bo mówi pan o tym, że wówczas nie wiedzieliśmy. Czy my teraz mamy taką pewność, taką gwarancję, czym rzeczywiście unijna wspólnota jest i w jaką stronę to wszystko zmierza?
Tak, oczywiście. Popatrzmy na ostatnie lata, co, co jest promowane w Unii Europejskiej chociażby, albo co jest próbowa-, jakie rozwiązania są próbowane do narzucenia w różnych poszczególnych krajach członkowskich. Czyli osoby, które na przykład mają jakieś tam swoje, ja to nazywam mokre sny, czyli jakieś swoje rozwiązania, które nawet nie wynikają z rzetelnej wiedzy, analiz i tak dalej, tylko na siłę mi się ten pogląd podoba, to ja go przeforsuję bez względu na koszty. To jest chociażby pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć i rozwiązania klimatyczne, które tak naprawdę rozwalą gospodarki krajów, poszczególnych krajów Unii Europejskiej i zniszczą naszą konkurencyjność. To, że my sobie coś tam ograniczymy, to, to, to jest bardzo niewielki, nie, niewielki wskaźnik tego wszystkiego, bo na przykład takie kraje jak Indie, jak Chiny, jak Brazylia, jak Stany Zjednoczone nigdy w tym kierunku nie pójdą i nigdy nie ograniczymy wszystkich tych problemów z klimatem, jakie, jakie mamy. Mi się wydaje, że to, to nie jest ta droga. No i niech pan zauważy tego typu rozwiązania, czy, czy my jako prawica mamy jakieś możliwości dyskusji, czy niech pan zauważy, dużo się mówi w Europie o tolerancji, a tak naprawdę jest forsowana jakaś tam agenda i każdy głos, już nawet nie powiem krytyczny, tylko odmienny, już jest traktowany jako rasizm i inne rzeczy. A poza tym ataki na instytucje rodziny, na polskie dzieci, na zmianę, że tak powiem, myślenia, które ma osłabić tak przywiązanie do tradycji czy, czy do narodu. To są, to są te rzeczy, których wcześniej nie było, a teraz one występują i te procesy, te procesy zaczynają przyspieszać, na, na które my powinniśmy powiedzieć stop, koniec, pewnej granicy nie pozwolimy przekroczyć. Jeżeli będziecie próbowali przekroczyć granicę, no to my wybudujemy jeszcze grubszy mur. A wydaje mi się, że w tej chwili sojuszników znajdziemy nie tylko na Węgrzech, ale też w innych krajach, jak chociażby we Włoszech, być może za niedługo w Hiszpanii i tak dalej.
No dobrze, to na zakończenie, bo mamy półtorej minuty programu, wracam do, do tej wypowiedzi Bogusława Grabowskiego, który straszy Polaków katastrofą gospodarczą. Od tej katastrofy gospodarczej jesteśmy blisko, daleko?
No wie pan co, no jesteśmy w kryzysie, no tego akurat nie, może, nie można podważyć, że zmierzamy, zmierzamy w kierunku jeszcze gorszych wpływów i problemów w gospodarce, ale ja chciałbym tylko zauważyć jedno. Tutaj ekspert Platformy Obywatelskiej mówi o, o głęboko, o głębokim procesie prywatyzacji i tak dalej, ale ja na przykład nie zauważyłem, żeby Opcja polityczna, którą ten pan reprezentuje, te postulaty na sztandarach miała. Niech pan zauważy. Polityka Platformy Obywatelskiej polega na tym, że obiecujemy, że rozdamy więcej, zrobimy to lepiej, która jest populistyczna. Jeżeli pan profesor chce przekonać Polaków, niech zacznie od Donalda Tuska. A poza tym jest jeszcze inna kwestia. My nie powinniśmy uderzać, bo ja znam kontekst tej wypowiedzi, to tutaj chodziło o, o, o Orlen, tak? Tutaj nie powinniśmy uderzać w polskie firmy, które są firmami strategicznymi dla funkcjonowania państwa polskiego. Jeżeli pan profesor chce,
Ale dzisiaj fala hejtu wylała się wśród i opozycji, i elektoratu opozycji pod kierunkiem, pod adresem Daniela Obajtka, grupy, grupy Orlen.
no wie pan co, ka- każdy, każdy powód jest dobry, żeby uderzyć w polski rząd i w, i, i w polskie państwo, tak? W imię poparcia.
Czyli to nie jest tak, jak mówi opozycja, że Orlen, że Daniel Obajtek łupił, okradał Polaków.
Wie pan co, tego nie wiemy. My nie mamy wiedzy, jakie były czynniki wewnętrzne. Nie mamy tych informacji, które na pewno miał Daniel Obajtek i jego eksperci.
No ale wiemy, jaka była cena za litr benzyny i wiemy jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym drugim pod koniec, wiemy, co wydarzyło się na stacjach w dwa tysiące dwudziestym trzecim w styczniu, na początku roku. Niektórzy mówili to, że to cud na Orlenie. No i nie atakowali wprost, że Orlen, Orlen oszukiwał, okradał Polaków. To bardzo krótko, bo musimy kończyć.
Dobrze, panie redaktorze, to jest ostatnie dwa zdania. Ja uważam, że to jest bardzo nieuczciwe, ponieważ trzeba wziąć dużą odpowiedzialność za to, co dzieje się potem. Sytuacja w polskiej gospodarce podczas kryzysu jest dynamiczna i według mnie lepiej było nazbierać trochę więcej kapitału i potem ewentualnie obniżyć, aniżeli po prostu obniżyć, wpływy by spadły, a potem mielibyśmy duże problemy i na przykład tego paliwa by zabrakło. No i co wtedy? I wtedy mielibyśmy kolejną panikę, która by nakręciła jeszcze bardziej wskaźniki ekonomiczne i inflację. A myślę, że to w dłuższej perspektywie czasowej jeszcze bardziej odbiłoby nam się czkawką.
I na koniec to tyle. Artur Szczepek, bardzo serdecznie dziękujemy. Ja panu za rozmowę, państwu oczywiście za uwagę. I jeszcze informacja na koniec. Wniosek o odrzucenie powstania Komisji do spraw zbadania wpływów rosyjskich na bezpieczeństwo Polski w latach dwa tysiące siódmym dwadzieścia dwa. dwustu dwudziestu posłów za, to cała opozycja, dwustu trzydziestu trzech przeciw, to Zjednoczona Prawica. Stawiamy kropkę w tej części programu. To był Dzień na żywo w M N. Za chwilę Jan Bodakowski, rozmowy niepoprawne politycznie. Pozostańcie państwo z nami.